Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Nie ma zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyloguję. Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa. Wszystko chwilę mam ja. I jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żerki, kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki. Tandem w oku błysk, te momenty są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu.